Dzień dobry moi drodzy, witam was w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj zapraszam was na vloga takiego po prostu e, spędzicie dzień ze mną, albo może nawet i kilka dni. Zobaczymy, jak widzicie, e, coś się zmieniło <laughs> w moim wyglądzie. Mam warkoczyki, proszę bardzo, mam je od e, przedwczoraj chyba jakoś. E, w sobotę robiłam, dzisiaj mamy poniedziałek. E, no i dajcie znać, jak wam się podobają. Mi się podobają bardzo, tylko ogólnie są dosyć takie uciążliwe. Po tych dwóch dniach noszenia stwierdzam, że są dosyć uciążliwe. Nie dość, że co chwilę mnie gdzieś, wiecie, tutaj boli głowa, to jeszcze żel mi się tak mega odznacza. Ale dobra, pewnie i tak za niedługo je zdejmę. Dzisiaj y, jedziemy do Poznania, ponieważ spotykam się dzisiaj z, z Olą.
This is how I feel and I can't stop. Opposites attract, I need you non-stop.
Jestem już z Olą. Hejka. Przyszłyśmy właśnie na jedzenie i zamówiłyśmy sobie indyjskie. I mamy, ja mam tikka masala, a Ola ma butter chicken. Tak, sobie jemy.
'Cause I know it ain't easier. We can still make it work.
Jesteśmy teraz na szybkich zakupach. Ola kupiła sześć rogali z pistacją
Sześć rogali z nadziejem pistacjowym.
i teraz je nosimy.
I przez cały pobyt w Poznaniu będę chodziła z torbą z rogalami.
Tak. Dzień dobry wszystkim, witam was kolejnego dnia. Mamy dzisiaj... Wait. Mamy dzisiaj wtorek, jest godzina szesnasta. Um, wczoraj byłam właśnie w Poznaniu z Olą. Mega fajnie spędziłyśmy czas, byłyśmy na kawie, porobiłyśmy fotki, a to jest aktywność, którą mogę robić w sumie zawsze. Wystarczy, że ktoś mi powie, że e, idziemy na kawę porobić fotki, to ja już od razu mogę iść tak jak stoję, więc było naprawdę bardzo fajnie. Potem też byłyśmy sobie na drinkach i wróciłyśmy. No i mamy właśnie dzisiaj godzinę już szesnastą. Ja stwierdziłam, że przedłużę ten film, bo chciałabym wam jeszcze opowiedzieć o moich studiach, o moich przyszłych studiach, ponieważ Dopiero od października się zaczynają, ale chciałam wam właśnie poopowie- poopowiadać o tym, na jaki kierunek idę i tak dalej, i tak dalej. Myślałam o tym, żeby zrobić takie Q and A, ale po prostu wam w tym filmie tak, wiecie, ogólnikowo poopowiadam. No bo właśnie dodawałam film z moją reakcją na wyniki matur, więc pewnie większość z was jest ciekawa, gdzie się wybieram, więc też w tym filmie się dowiecie. W ogóle powiem wam, że ta fryzura jest strasznie uciążliwa. Nie wiem, czy to wam już mówiłam, ale jest strasznie uciążliwa. Bardzo mnie bolą cebulki włosów i jakby, wiecie, po prostu dotykam sobie tych włosów i one mnie po prostu bolą. Więc nie wiem, ile ja w tych włosach wytrzymam. No są naprawdę bardzo ładne, ale już mi się tutaj też żel odznacza i nie wygląda to zbyt ładnie. Stwierdziłam, że pojadę chyba teraz do sklepu, bo chciałabym sobie coś zrobić na obiad dobrego. Dawno nic tak nie gotowałam, żeby właśnie zrobić sobie jakiś makaron czy coś takiego, więc trzeba to zmienić i chyba pojadę właśnie do Biedronki. Zobaczymy, bo tam często są takie jakieś azjatyckie rzeczy, a tajska i japońska kuchnia to są moje ulubione. Bardzo lubię ramen, udon, pad thaia i w ogóle tego typu rzeczy, więc zobaczymy, bo Biedronka często ma takie produkty właśnie w swojej ofercie, więc zobaczymy, może coś ciekawego uda mi się tam znaleźć. Wróciłam do domu, no i mam kawę mrożoną. Pokażę wam na szybko, co kupiłam, bo kupiłam do testowania jedną rzecz. Jest to napój, który sobie właśnie teraz przetestujemy i jest to, uwaga, Fanta malinowa z zero cukru. Ja ogólnie nie przepadam za napojami zero. Właściwie ich nie lubię. Nie, że nie przepadam, tylko po prostu ich nie lubię. Tak samo nie lubię coli zero, jestem team zwykła i tak dalej. Dajcie znać, którą wy wolicie. No, ale nie było zwykłej Fanty malinowej, a ta malinowa mnie przekonała i jakby to musi być przepyszne, ale nie wiem, jak to będzie smakować w wersji zero. Była jeszcze truskawkowa i w ogóle kupiłam ją w Dealzie za pięć złotych, więc no, pachnie malinowo, więc cheers i próbujemy. Smakuje trochę jak mamba malinowa, ale gazowana, więc jest spoko, nie czuję za bardzo tego, że to jest bez cukru. Znaczy trochę czuję, bo ja ogólnie wyczuwam to. siedem na dziesięć? Coś takiego. Dalej kupiłam buldaka, ponieważ wiem, że to jest niezdrowe, ale zobaczyłam na TikToku, jak zrobić ramen właśnie z buldaka i stwierdziłam, że musimy to zrobić, więc pokażę wam, jak on wyjdzie. Dodamy sobie też jajko, myślę, i tak dalej, więc zrobimy sobie taki Ramen właśnie z tego buldaka. Do tego kupiłam, ale to już nie na dzisiaj, tikka masala sos. Uwielbiam tikka masala. Wczoraj właśnie z Olą jadłyśmy, nagrywałam wam to. E, I uwielbiam tikka masala. Właśnie z chlebkiem nan. I w ogóle w Biedronce znalazłam coś takiego. Jest to spaghetti pikante. Nie widziałam... O, się uderzyłam. Nie widziałam czegoś takiego, po prostu pikantny makaron, więc też w jakiś dzień sobie na pewno zrobimy. I to tyle z moich y, super zakupów. Lecę robić jedzonko. Po dłuższym <laughs> czasie zrobiłam ramen, ale to jest ramen z buldaka. Nie pokazałam wam, jak go się robi, bo nie wyszedł tak, jak chciałam. Chciałam też y, jajko ugotować i przekroić na pół, żeby włożyć do tego ramenu, ale ugotowałam, okazało się, że jajko jest pięć dni po terminie, więc stwierdziłam, że nie będę go dodawać. Hello moi drodzy, mamy już kolejny dzień, e, czyli czwartek. Nie wiem w ogóle, kiedy ja się ostatni raz do was odzywałam, no ale mamy czwartek e, i stwierdziłam, że przyjdę do was tutaj właśnie, żeby sobie z wami pogadać e, o moich studiach i tak dalej, bo na pewno jesteście ciekawi, e, co dalej będę robić i tak dalej, i tak dalej. Więc stwierdziłam, że tutaj tak plus minus powiem, z racji, że mm, już mamy sierpień, w sierpniu jest seria Back to School, wiadomo, będę ją nagrywać, bo o to też dostałam pytania właśnie, czy będzie seria Back to School w tym roku. I tak będzie, tylko właśnie nie wiem jeszcze, którego dodam pierwszy film, zobaczymy. Mm, ale tutaj chciałam zrobić taki wstęp, wiecie, po prostu, żeby wam opowiedzieć tak pokrótce, nie będę się jakoś rozdrabniać, ale po prostu chciałabym wam opowiedzieć. Jeśli chodzi o moje studia i o kierunek, jaki wybrałam, to ja tak naprawdę nie miałam za dużego pola do popisu, bo tak jak są ludzie, którzy chcą iść na prawo, na medycynę i tak dalej, oni wiedzą, co chcą robić i mają jakby te studia pod nosem, a ja miałam taką sytuację, że ja nie wiedziałam, co ja chcę robić po liceum, nie wiedziałam, co chcę robić dalej. No i jakby wiecie, no po prostu to pole mi się też gdzieś tam zamyka. No i wiadomo, przez to, że działam w internecie, może nie na dużą skalę, ale no działam i nagrywam sobie na YouTubie, na TikToku, na Instagramie, gdzie was też koniecznie zapraszam. Oprócz YouTube'a właśnie też tam się udzielam. No to chciałam właśnie najbardziej robić coś w tym kierunku. Nic innego poza tym mnie tak nie interesowało właśnie jak jakieś takie Kierunki związane z social mediami, coś właśnie takiego kreatywnego i bardzo myślałam nad montażem filmowym w Warszawie. Ja, jak wiecie, bądź nie wiecie, jestem z no, okolic Poznania. Do Poznania mam siedemdziesiąt kilometrów, no ale ja zawsze mówię, że z okolic Poznania, bo gdzie jest Poznań, to myślę, że większość z Was wie. No i właśnie mm, chciałam bardzo pójść do Warszawy na montaż filmowy, na studia zaoczne, żeby dojeżdżać sobie, ale no jednak cena tych studiów była taka, wiecie, no dosyć spora i z nich zrezygnowałam, a wszystkie jakby uczelnie, wszystkie kierunki związane właśnie z social mediami są na uczelniach prywatnych. Mi zależało, żeby pójść do Wrocławia, bo Wrocław to jest takie moje ulubione miasto w Polsce i bardzo lubię Wrocław i bardzo też chciałam pójść na studia do Wrocławia. E, patrzyłam też na Poznań, no i w sumie poza tym żadne inne miasto nie brałam pod uwagę. No i w Poznaniu żadne uczelnie mi się nie spodobały. E, wiadomo, były jakieś tam kierunki z typu media working i tak dalej, ale to też do mnie tak w stu procentach nie przemawiało. E, no i wiadomo, wszystkie te kierunki też są płatne, na pewno są gdzieś publiczne studia w tych kierunkach, co ja, co ja szukałam, ale jest to mniejszość. I od jakiegoś czasu spodobał mi się bardzo kierunek we Wrocławiu, na który bardzo chciałam pójść. I przez moje lenistwo rekrutowałam właśnie tylko na niego. Miałam takie coś, że samolot leci jak coś, więc przepraszam za te dźwięki. Miałam coś takiego, że dobra, jutro zarekrutuję na jeszcze jakieś studia, w razie czego, na jakiś jeszcze kierunek, ale ja miałam coś takiego, że ja w sumie nie wiedziałam na jaki, że ten jeden konkretny najbardziej mnie interesował i nie wiem, jakoś tak, o, bateria mi pada, więc nie owijając w bawełnę, bo zaraz mi się aparat rozładuje, wybrałam studia we Wrocławiu, na które się już dostałam i jest to kierunek Media Design Marketing Wizerunkowy na Dolnośląskiej Szkole Wyższej, w Dolnośląskiej Szkole Wyższej i właśnie jest to kierunek, który bardzo mi się podobał i od początku właśnie chciałam tam pójść, więc tak. I w ogóle taki fun fact, będę studiowała razem z Olą, więc mega się cieszę.